Ekipa specjalistów firmy Apama została poproszona o rozwiązanie problemu uporczywych dźwięków docierających do sypialni mieszkania w nowym bloku. Dźwięki generowane są przez rury odpływowe odprowadzające wodę zebraną z dachu podczas opadów. Dźwięki są na tyle uporczywe, że przeszkadzają w wypoczynku, jaki powinno zapewnić to pomieszczenie. Właściciel mieszkania próbował przeciwdziałać problemowi, stosując izolację na powierzchni ściany sąsiadującej z sypialnią. Niestety, problem został źle rozpoznany, materiał izolacyjny źle dobrany i zamontowany, a zabudowa z płyt gipskarton niewłaściwie zbudowana. Zastosowana została słabej jakości izolacja o zbyt cienkiej grubości, w wielu miejscach nie przyklejona nawet należycie do podłoża. Główne źródło problemu, sztywne połączenia rur ze ścianą, nie zostały w żaden sposób zaizolowane. Widoczne elementy stelaża, na którym osadzono płyty gipskarton, nie posiadają żadnej warstwy dylatacji, koniecznej przy tego typu zabudowie. Po rozpoznaniu problemu do właściwego zaizolowania rur odpływowych wybrano materiał Apaflex o grubości dwa i pół centymetra. Jest to materiał o bardzo dużej elastyczności, dzięki czemu idealnie będzie można okleić obłe kształty rur. Jest to materiał poddający się ściskaniu, wodoodporny, niepalny, o zamkniętej strukturze komórkowej. Dla łatwiejszej aplikacji Apaflex wyposażony jest w warstwę samoprzylepną. Cała powierzchnia rur odpływowych sąsiadująca z sypialnią oklejona zostaje dociętymi na wymiar elementami materiału Apaflex. Strategiczne miejsca łączenia rur z metalowymi uchwytami zabezpieczone zostają dodatkową warstwą izolatora. Całość elementu jest miękka, elastyczna i niepołączona sztywno z podłożem.
Poza obszarem sypialni Apaflex zastosowano jako dylatację jedynie w miejscach połączenia rur z metalowymi uchwytami. Po wykonaniu prac przeprowadzono test, wlewając wodę w znajdujące się na dachu otwory odpływowe. Efekt jest całkowicie zadowalający. Cisza w sypialni.